Dziś zobaczymy, że w obieraniu kursu naszego życia nie jesteśmy sami. Jeśli to możliwe, zadbaj o ciszę w miejscu, gdzie jesteś, wyłącz powiadomienia, wyprostuj plecy i weź 3 spokojne oddechy. Duchu Święty, oddajemy Ci ten czas, abyś Ty sam nas wypełniał. Gdy ufamy Bogu, wybieramy mimo pewnego ryzyka wiatru zdecydowanie lepszą podróż, niż zaplanowalibyśmy ją samemu. W Ewangelii Łukasza Jezus mówi do Szymona, który całą noc spędził na jeziorze, ale nic nie złowił. Wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. A po wielkim połowie ryb Szymon pozostawia wszystko i razem z bratem idzie za Jezusem. Święty Łukasz pokazuje też przeciwny kierunek, który możemy wybrać. Poodcinali kotwice i zostawili je w morzu. Równocześnie rozluźnili wiązania sterowe, nastawili pod wiatr przedni żagiel i zmierzali ku brzegowi. Wpadli jednak na mieliznę i osadzili na niej okręt. Jeśli błędnie się zakotwiczymy, zabetonujemy nasze życie. Przyczyny takiego usztywnienia i zamknięcia się w murach portu są różne. Może boimy się bezkresu otwartego horyzontu. Może nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić lepszego miejsca niż to, do którego przywykliśmy. Czy może trudno nam zaufać tam, gdzie jeszcze nie wiadomo. Ale Bóg wie i On zawsze działa dla naszego dobra. Jeśli tylko mamy podniesioną kotwicę, gotowi, aby złapać wiatr w żagle i wypłynąć w kierunku, w którym nas poprowadzi, dopłyniemy do miejsc, w które zabierze nas sam Duch Boży.
Bez względu na nasze zdezorientowanie czy poczucie niemocy, Bóg stale w nas wierzy. Gdy Go wybieramy, On delikatnie prowadzi nas w kierunku naszego przeznaczenia i pełni życia. Przymknij oczy i wyobraź sobie, że siadasz obok białej gołębicy symbolizującej Ducha Świętego. Weź ją do rąk i przytul, jeśli chcesz. Możesz powtarzać. Duch Ruach na wdechu to pewny kierunek na wydechu. Duch tchnienie na wdechu to pewny kierunek na wydechu. Na koniec chciałbym się za Ciebie pomodlić. Dziękuję Ci, Duchu Święty, że Ty zawsze wskazujesz dobry kierunek i nigdy nas nie zawiedziesz. Pomóż nam codziennie oddychać Twoim tchnieniem i ufać Twojemu delikatnemu prowadzeniu. Amen. Jeśli potrzebujesz, zostań jeszcze chwilę na modlitwie. Do usłyszenia.